Ten piękny. Tylko że w kombi. Ty jesteś za młody, żeby kombi jeździć. A. Leoś w te. Państwo zgadują. Turbo Gas Injection, bezpośredni wtrysk gazu CNG. Patrzcie, jaki silnik.
Mhm.
TGI. Gazu wtrysk bezpośredni. Czyli benzyna.
Benzynka.
8000 obrotów. W automacie przyjemny bardzo. Asterka, Hondka, ty nie chcesz. Co to tam jest? To za małe, tam to za małe. Tu ostatnio ładne astry wyławialiśmy. Ładne astry, ale te K po 17. Idziemy do Hertomasa na plac. Insignia fajne, kurde. Ty nie chcesz kombi, dobra. Ciągnie po skarpetkach, trzeba kaptur założyć. Dobry. 30 euro. Który roczek powiedział?
Ty, ja ci powiem za chwilę.
21, 20?
Bo ja mam tu zdjęcia tego.
Aha. Dziewiątka na szybie nawet, no wiecie co? A może ma 5 dni przebiegu, dlatego.
Ja ci powiem za chwilę.
Aha.
Boi. Słuchaj, 72 tysiące przebiegu, potrójny S-Line, 31,5 tysiąca.
31,5 tysiąca. No nie mam tyle, musiałbym rower sprzedać. <laughs> Albo nawet dwa. <laughs> Albo nawet dwa rowery. Nie, pogoda się nie rozpieszcza, drodzy Państwo. Nie rozpieszcza w ogóle ta pogoda. Ale jesteśmy zapatuleni, świetnie ubrani, uśmiechnięci, radośni, młodzi. Spotkałem ekipę spod Poznania. Ekipa spod Poznania cieszy się, że mieszka pod Poznaniem oczywiście. Tiguan nowy o chwileczkę. A szukam komuś Erki nowej. United. Manuel, tak? Coś podobnego. I wyjarana dziura w fotelu. Sztuk jeden, ale że mam ostrość. I co Państwo na to? Niefartownie się panu jeżdżącemu wypierdziało dziursko. A piątka. Trzy A piątki ma Alik dzisiaj. Co tu się odpierdzie? No ta jest wybitna. Ale 31 euro to pewnego rodzaju przesada. Czy ta jest starą rurą? Nie, nową. Jest S-Line'em? Nie jest. Dziewiętnastka. No i lecimy dalej.
W RC chwileczkę, a szukam. Roczek ósemka. Kilometer viel diese? Verkauft, okej. Danke. Bis nächste Mal, ciao. Cześć panowie. Sprzedana RK niestety, a kij jej w oko. Niestety tamten sprzedany. Tu kombi. Rotę nie chcemy, my chcemy krótką, ale tańszą. Tu przejdziemy dołem, znaczy górą na drugą część. Smarcik ładny. Przyjemny. Tu się troszkę wyprzedało, tu było tak napchane na tym placu, ale tu widzę pustka. Hybryda bez przodu. Po co jej przód w takiej hybrydzie? Idziemy, przemkniemy sobie górą. 31, a na 70 przebiegu takie. A 5 to felga, kółko, opona, cokolwiek. Cytrynka, Mercedesik, busik. Lekka rysa na E-klasie. Lekka rysa na B-klasie. Mała rysa na C-klasie. Czy tam innym troszkę stoi, bo zakrzaczoro w brązie, w wentylacjach. Daj pan spokój. Motor niestety nieoznaczony. BMW przyjemne. Idę jakimś skrótem zaraz. Ależ kolorystycznie w panoramie dosyć, tak nawet dosyć. Dzisiaj nas taki Hyundai ścigał na autobanie niemieckiej i całkiem nieźle mu to szło. Mazda rzadko, rzadko. Tu takie tańsze auta rzadko spotykamy. Przemknę sobie tutaj boczkiem. A ciasno, dupsko mi chyba wrosło. Ledwo się zmieściłem, dacie państwo wiarę? Bo dopiero w tym sezonie był 3 razy grill na chacie. A ja się już dupą nie mieszczę. Berlingo, czy ktoś pytał? Nikt nie pytał. No ładne polo. Yaris nowy, nowiutki, nowiusieńki, hybrydowski. Ciekawe, ciekawe to wszystko, co tu pan Alik zgromadził. W benzynie Hyundai.
Ty, on nieżywy jest, ale mnie Alik zmylił. Myślałem, że on taki jakiś żywszy ten. Szału nie robi takie cerato. Fabia, Srabia. Jestem dzisiaj z widzem, znaczy właściwie widzu jest ze mną. Kiedyś jego syn był na wyjeździe i widzu ma od 18 lat Skodę Fabię w 1.9 TDI-ku. <laughs> Chwali, szanuje, dziury w progach klei, ale 1.9 TDI 400 tysięcy przejechane. Zaledwie. Widzu chwali i jest zadowolony bardzo. Nie wiem, co mam pokazywać. Taka pora, że jeszcze u panowalików ciut pozamykane, ale kilka sztuk już zdążyliśmy wzrokiem. 4Motion powiadasz, ta? XC40, jakaś tam XX na chromowanej ramce zbajerzonej. To są 20, 21 roczniki. Czy ja szukam komuś Passata? Szukam Passata na wirtualu. Chwileczkę. Jest wirtual, jest automat. Dziewiątka. Tylko niestety nie wiadomo, czyja to chata, bo ten piękny skurwisyn, że tak się wyrażę po katolicku, z head-upem, z panoramą. Dziewiątka również. Nie wiadomo, z kim tu rozmawiać. Pora zbyt wczesna, przejdziemy kawałek dalej. Już tu ostatnio Alik mnie zadziwił, kupując 1 200 000 Toyot. Tamiot. Część rejestracji jeszcze jest pewno świeżo kupione, pójdą do wymeldowania, tak sobie myślę. A, część, przepraszam, zahaczyłem się swoimi szerokimi barkami o ten płot. A że bary mam nieprawdopodobnie rozbudowane, niczym Arnold Schwarzenegger w RC. O, to by mnie kręciło, znaczy widza. Nowy ryjek w RC. 0, 20 roczek. Idziemy szukać jakiegoś naczelnika, co? Bo sztuka piękna. Nowy znaczek. Co tu się z szybą oddoliło? Pierwszy raz spotykam się z takim rozwarstwieniem. Przepraszam, że seplenię, ale martwe pole, panoramka. Ale mam okulary w zęborach. Stąd tak troszkę mogę ładnie podseplenić. O kurczak.
Czy niedawno kupiłeś lub może zamierzasz kupić używany samochód? A czy wiesz, że wiele z tych aut używanych jest powypadkowe i ma nieco zaniżony przebieg? Zgadnij, ilu sprzedawców powie Ci naprawdę prawdziwą, szczerą, złotą prawdę o sprzedawanym przez siebie samochodzie. Czy jesteś pewien, że znasz historię uszkodzeń kupowanego przez siebie samochodu? Czy jesteś pewien, że auto przeszło wszystkie potrzebne przeglądy? Nigdy. Pamiętaj, ale to nigdy nie wsiadaj do auta, którego historii tak naprawdę nie znasz. Nie jesteś tej historii pewien. Zawsze sprawdzaj kupowane przez siebie auta w raportach carVertical. Pan Romek bardzo poleca, serdecznie, gorąco i ciepło. Robię to od lat. Pozdro 600 dla Was wszystkich. Zdrowia.